Tylko ZUS czy ZUS z dodatkiem O F E to decyzja, przed którą od pierwszego kwietnia stanęli wszyscy przyszli emeryci. W sumie aż szesnaście milionów osób przez najbliższe cztery miesiące ma możliwość podjęcia decyzji, jak będzie podzielona ich składka emerytalna. To decyzja raczej symboliczna, bo w praktyce dotycząca tylko dwóch i dziewięćdziesięciu dwóch setnych procenta wynagrodzenia. Jednak warto pamiętać, że w inwestycjach, tak jak w całym życiu, świetnie sprawdza się maksyma: małe zmiany robią duże różnice. Przy obecnym zakazie reklamowania O F E łatwo można się domyślić, że Polacy nie będą masowo zgłaszali chęci pozostania w otwartych funduszach emerytalnych. I dokładnie to można było zobaczyć już pierwszego dnia tego emerytalnego konkursu pię-, piękności. pierwszego kwietnia chęć na dalsze uczestniczenie w drugim filarze wyraziło tylko tysiąc sześćset osób. No i przyjmując takie tempo deklaracji, na kolejne sto dwadzieścia dni w O F E pozostałoby mniej niż dwieście tysięcy osób, a więc trochę ponad jeden procent uczestników. Miejmy nadzieję, że aż tak fatalnie nie będzie, bo warto nawet pośrednio inwestować w polską giełdę. Patrząc na ostatnie dane gospodarcze, właśnie polska giełda w najbliższych miesiącach powinna zachowywać się dobrze. Indeks P M I dla Polski opisujący perspektywy rozwoju obniżył się do pięćdziesięciu czterech punktów. No i ten spadek w marcu z rekordowych poziomów tego wskaźnika zanotowanych w lutym wynikał ze słabszego popytu z Niemiec oraz częściowo z napięć związanych z krymskim kryzysem. Jednak te elementy na razie dużo bardziej wpływały na rynki finansowe i nastroje inwestorów niż na realną gospodarkę. Jednocześnie indeks P M I potwierdził, że popyt krajowy jest nadal silny, napędza wzrosty, a do tego krajowy rynek pracy wygląda świetnie. Niestety tak dobrze sytuacja nie wygląda w pozostałych gospodarkach rozwijających się dla Chin, Rosji czy Turcji. Analogiczne indeksy P M I pokazują po-, odczyt poniżej pięćdziesięciu punktów, co oznacza, że z miesiąca na miesiąc sytuacja się tam pogarsza. Na razie nie wpływa to na Polskę, ale trzeba ten trend bardzo dokładnie obserwować. Gospodarki rozwijające się są ważne, ale najważniejsze oczywiście są Stany Zjednoczone, a tu koniunktura po zimowych pogodowych turbulencjach wraca na ścieżkę wzrostu. Indeks I S M dla sektora produkcyjnego wzrósł, e, do prawie pięćdziesięciu czterech punktów i co ważne, na ten wzrost złożyły się większe zamówienia, rosnąca produkcja, a więc najistotniejsze elementy gospodarczej układanki. Stany korzystają na poprawie sytuacji u swoich największych partnerów handlowych, czyli strefy euro i Japonii. No i dlatego też amerykański rynek znów sięga rekordów, co najbardziej wpłynie na nastroje inwestorów w przyszłym tygodniu i jak na komplet danych z tego tygodnia zareagowały rynki, o tym w kolejnym programie. Do zobaczenia.